Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Nowinki. Tak, jak powiedziałem w poprzednim odcinku, jeżeli dobijemy 100 łapek, to wrzucam wam nowinki. Udało nam się te 100 łapek dobić, więc nowinki właśnie tutaj wam wrzucam. W dzisiejszych Minecraftowych nowinkach przedstawię wam jeszcze jedną zmianę, o którym poinformował nas Mogminer, ale nie jest to bardziej taka zmiana, a jest to ciekawostka, która pojawi się już w dzisiejszym snapshocie, który pojawi się prawdopodobnie coś koło godziny 17, więc zapraszam do oglądania. Tą nowinką, a bardziej ciekawostką jest to, że jeżeli nazwiemy nowego moba królika name tagiem Toast, to będziemy mieć taki wygląd, jaki widzicie teraz na screenie. Mogminer dodał to na pamiątkę królika dziewczyny użytkownika XYZTV, który niedawno umarł. Więc taka mała ciekawostka, która pojawi się w dzisiejszym snapshocie. Jeżeli chcecie to przetestować, zapraszam do grania w snapshota, a jeżeli nie chcecie grać sami, no to zapraszam na filmik ze snapshotem, który pojawi się już pod koniec dnia. Hej!